Proszę burrito, a pani mi w zestawie?
Zatrzymaj nagrywanie. Głośność, dostępność.
W zestawie czy sama kanapka?
Ale nie, sama kanapka.
Sama kanapka, kurito.
Mhm.
A pani mi powie, ten Kentucky Gold Wrapper, to co tam jest?
Proszę poproszę.
Kochani, zgadnijcie, gdzie jesteśmy? Tak, jestem z Monią.
W Kentucky Gold Grande jest sos Kentucky, jest sałata, pikle,
Pikle jakieś?
krążki cebulowe, ser i mięso suszone.
To ja poproszę.
Ma być?
Tak, a do picia co chcesz?
Nic.
Sama kanapka czy w zestawie?
Na pewno?
Nic, nie Moniuś, nic.
Ja samą kanapkę.
Kentucky Gold Grander. Mhm.
I to wszystko.
Czyli mamy burrito i Kentucky Gold Grander, tak?
Tak.
Może...
Zapraszam do okienka.
Dobra, dziękujemy, to wszystko.
Dziękuję.
Kochani, zgadnijcie, gdzie jesteśmy. Tak, na pewno w KFC, ale...
O matko, zimno.
Co mówisz?
Zimno.
No, zamknij okno może. Nie? Sobie zamknę okno. Ale jesteśmy w miejscowości, w której się poznaliśmy, a przypominam, że poznaliśmy się na Czapli. Dzięki Adriance Bosmance. Adrianko, kochana,
Kartą będzie?
Kartą.
gorąco cię pozdrawiamy. My dwa strzelce postrzelone, spontaniczne, dynamiczne. Wczoraj Krecik przy barze zrobiłem filmik właśnie taki, jak byłem troszkę pod wpływem alkoholu, troszkę się wam przy okazji pożaliłem. Tak, tak mnie rybka w kur.
Proszę podjechać do samochodu, dobra? Tutaj.
Tam dalej?
I Monie rybka w kur. I powiedzieliśmy basta, koniec z rybkami. Rybki są kochane, fajne, ale trzeba od nich odpocząć. Pozwólcie im trochę pójść pod prąd, albo może trochę opaść na muł troszeczkę, skoro nas nie doceniają, prawda, kochanie?
Mhm.
No właśnie, bo nas strzelców trzeba docenić, bo my jesteśmy bardzo fajnymi ludźmi, ale mamy swoje pazury. Nie lubimy łańcuchów, nie lubimy klatek, lubimy po prostu żyć i my żyjemy. I dzisiaj jest spontan i jedziemy. Ha, więc jest mega. Zaraz wam pokażę, bo wziąłem sobie burrito, które dawno nie jadłem. Nie wiem, czy będzie widać tu. O, tu jest KFC i my jesteśmy gdzie? W Ostródzie. Cudownej Ostródzie. Ona jest dla mnie magiczna. Bo to naprawdę dużo fajnych osób poznałem przy okazji. No, nawet takich, nawet swoich ludzi tak naprawdę fajnych, fajnych też poznałem, bo ludzie, którzy właśnie stąd, bywalcy, więc gorące pozdrowienia dla Ostrudziaków. Właśnie nie wiem, poprawcie mnie proszę, nie chciałbym go obrazić, żeby głupio nie zabrzmiało. No matko, jest mega, mega, także my sobie teraz będziemy jedli i tak spędzamy część Sylwestra. Potem się rozjeżdżamy, ale jest mega, mega, mega. No właśnie, co z tym KFC? Halo?
Nie wiem, czego czekać.
Boże, okropne. Pogoda, deszczyk pokropuje. Był mróz w tym roku, 2 dni, a teraz na razie jest spokojnie. Odwilż, cieplutko. Ile stopni mamy, Moniś?
Oj, nie wiem, a tutaj nie mam, nie pokazuję mi.
Ale chyba jest 5, mi się wydaje, że jest bardzo, bardzo ciepło. W tej kurtce bardzo, bardzo ciepło mi jest. No.
Pauza, przycisk. Pauza, przycisk.
Także kochani, już mam kurito.
Głośność powiadomienie 0.
Cicho tam, już mamy tu kurito. Będę właśnie teraz jadł. A jak coś, to w Warszawie Monia ma namiary do bardzo dobrego stomatologa, tak?
Mhm.
Którego bardzo gorąco poleca, więc jak ktoś będzie chciał jakiś namiar, a co on między innymi robi właśnie?
On głównie protezy sztuczne, zęby i aparaty.
Aparaty. Aha, o, proszę bardzo. Więc w ten sposób. Więc jak coś, to polecamy. I ja biorę się za jedzenie. Do kontaktu później.
Pauza, przycisk.